Czy moja stylistka robi to dobrze? No. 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 Ale pewnie dyskusja będzie wrała w komentarzach, bo komentarz samej autorki jest tylko taki, że mam pewne wątpliwości. No moim zdaniem lecą do góry okropicznie. Są bardzo grube, przepiłowane, mają linie boczne totalnie. Wskazujący jest klasycznym migdałem, reszta jest takim owalem, gdzie krawędzie dolnej mega szybują do góry, a we wskazującym są po prostu nieskorygowane, bo lecą w dół. No jest to osoba, która się ewidentnie uczy jeszcze i powinna się doszkolić. To jest taka lampka, powinna się tutaj zapalić teraz stylistce. Koleżanko, powinna się doszkolić. Tak wyglądają najczęściej popełniane błędy przez osoby początkujące.